Witajcie moje misie, to znowu ja, Milusia MSP. W tym odcinku chciałabym Wam pokazać całe MSP. Ok, najpierw się logniemy. Ok. Się już mi laguje. Ojeju. Okej. Się zalagowało. Chwilka, co jest? Ej, co jest? Co się stało? Moje... Coś się nie chce lagować. Poczekajcie, ja zaraz wrócę, tylko się lognę. Ok, jak widzicie, już się zalogowałam. Zmieniłam status i się może teraz przebiorę. Może w to. Ok. Otworzymy sobie aktywności. O, dziękuję Ashley YouTube. Czekajcie, trochę ściszę. Ojej. Sorki, coś mi tu wyskoczyło. Dziękuję za autograf, dziękuję za lajki w statusie, dzięki za lajki w bloku. I to nie wiem za co jest. Odbieramy. Okej. Nagrywam. Ojeju, sorki.
Okej. <clears throat> No i chciałabym Wam pokazać te MSP. No tak więc jak tu widzicie, można sobie pograć w Ubierz się. Ta gra polega na tym, że jak widzicie, jestem ja i jakaś Love Kiffa nagrywa. Znaczy, przepraszam, nie nagrywa, a ocenia. No i ona tutaj daje lajki, kto się ubierze na przykład za naukowca. No i tu się wybiera ciuchy. Oczywiście za naukowca, ja się teraz tak przybieram i się nie otrzymuję do tego prezentów. Okej, ktoś napisał, poczekajcie chwilkę. Tu moja koleżanka. A więc teraz pokażę Wam w mieście filmów. Tu są filmy, gdzie je można oglądać. Ja może puszczę, sorki, bo tu może z moich przyjaciół. Topas, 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 okej. 0, moje. A co to? Przyjaciółka? O, to ja tego nie lubiłam, może ktoś... Okej, to sobie obejrzymy. Sorki, ale ktoś remont na górze u mnie robi. Dlatego będzie wierconko. Dobra, koniec tego filmu, mi się nie chce. Ojej, gdzie myszka? Okej. Jak widzicie, można tu sobie filmy robić. Wystarczy nakliknąć o na to.
Tu można robić ciuchy, tu się dla kogoś stwarza looki, artbooki, można wstawiać zdjęcia, kluby, konkursy. O, pokażę Wam może jeszcze konkursy. Jak widzicie, tutaj można wstawiać artbooki, looki i pokoje. I nagroda to jest 14 dni VIP-a, 3000 Starcoins i 14 diamentów. Tutaj jest 7 dni, 7 diamentów i 2000, a tu jest 3 dni VIP-a i 3 diamenty. Można tu, wystarczy kliknąć na przykład na artbooka, no i wybrać. To na wszystko, tu jest wszystko. A i chciałabym Was poinformować, że jak wiecie, albo bądź nie wiecie, w tym roku idę do komunii. I na komunię kupuję sobie Star VIPa Elite na rok. Ojeju, jakie lagi. Sorki, ale na serio mam lagi. O, tego VIPa będę miała. Ta, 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 ta. I jak będę miała trochę więcej lajków i subów, to będę rozdawała, jak będę nagrywała, będę rozdawała jedno pozdro i dwie rzeczy z listy. Okej, to na tyle w tym odcinku. Chciałabym jeszcze pozdrowienia. Pozdrawiam znowu Ashley YouTube. Jak widzicie, ona tu ma, że zaprasza do jej klubu i jak ktoś w nim będzie, to dostanie coś z listy. Pozdrawiam Beautiful Girl 2006, ale ona nie jest hakerką, naprawdę. Pozdrawiam jeszcze, sorki, Nataleczka AA Love. Jak źle przeczytałam, to bardzo przepraszam. Okej, to na tyle w tym odcinku. Pa, pa! Pozdrawiam wszystkich moich fanów. W następnym odcinku może zrobię, że w ogóle nie będę się odzywała, a będę pisała na notatniku. Pa, pa! Buziaczki, trzymajcie się ciepło.